Sto lat, sto lat, no, no.
No ale o co ci chodzi?
No, Płachu, co dzisiaj masz wyjątkowego?
Co? Dzisiaj mam stringi!
No.
Skąd wiesz?
Płachu, nie wiem.
No właśnie, ja też nie wiem, czy ich nie założyłem tył naprzód.
Czemu?
Bo mnie metka w pępek drapie. Kurde.
Płachu, ale chodzi mi o dzień. Jaki jest dzisiaj dzień?
No dzisiaj jest dzień, w którym skończyły mi się czyste majtki.
Skąd stringi?
A są siostry.
Przecież ty nie masz siostry.
Twoje siostry.
Co? Moje siostry?
Nie, nie możesz nie uderzyć. Dzisiaj mam urodziny.
W tym roku mamy dla ciebie super prezent.
No. Tak?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Kurde.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Kurde. O. O. Naprawdę, no chłopaki, no.
No, no.
Nie trzeba było, no. Brudna, mokra kartka.